Proszę Państwa, gratulacje. Brawa. I następna kategoria. W tej chwili przechodzimy do kategorii już naszej tu powiatu wołomińskiego.
No bo już wiesz, połóweczkę to wiesz. Nie? Tak? A to sorry, nie wiedziałem. Ja z godłami mam problem. Bardzo.
Ale nie ma Berliner.
Uwa.
Jeszcze to wygram, zobaczysz.
Nie, no to ja sam.
Tak, ja się od jutra biorę za siebie.
A co jutro? Grilla masz jakiegoś? Cześć Zbychu.
To ten mój czuba.
Jak Paulina, ciężko? Czy dobre tempo? Jak panie Bogdanie?
Bardzo dobrze, panie Pawle.
W lekkoatletyce zdobyłeś wszystko, teraz na rowery, co nie? <laughs> Za, za, za minutę dokładnie.
Za minutę. Paweł, poproś mnie o wytyczne. Ja ustalę stawki.
Dawany, a ty lecisz, chłopaki z tyłu za tobą nie mogą nadążyć. No zobacz, tam sto metrów za tobą są.
Spokojnie.
Na swoją metodę, co nie?
Dzisiaj z zaskoczenia.
I raz. Tylko mi koszulki nie zmocz za bardzo. Przed wami też niezły zawodnik na sześćdziesiąt?
W tym roku było sto sześćdziesiąt jeden, ale było lepiej.
Szacunek, panowie, szacunek.
Nieźle. Gratulacje.
Spokojnie. Już niedaleko zostało. Kaziu, dobrze, do, dobra technika jest. Nie, serio, serio. Jak Marcin, ciężko?
Jest okej.
Na rowerze to jest baj, luz.
Deszczyk troszkę pada.
No jest, ja wiem, warunki dzisiaj go zostawili, bo nagrywałem, to był daleko. Nie za ostro. Początek. Bieg w ogóle nie widać wysiłku, ale damy radę tym tempem do końca. <laughs> Jeszcze dzisiaj jest chłodno.
No nie wiem. No, no chłodno, no zawsze tu był, zawsze był.
Tam biegłem, tylko w tym roku się kontuzji. Ale widocznie coraz mniej hajsu dają, że tylko i ty jeden przyjeżdża, tam zawsze przyjeżdżało trzech nawet.
No ten
A, w pierwszym etapie pięćdziesiąt, potem osiemdziesiąt, potem sto na końcu. Andrzej, dajesz! To trochę przez...
Paweł, Paweł, wiesz kogo fotografujesz.
No wiem, wiem, o, Paulina daje. Dobrze!
Samochodu, bo cały czas jest siąkno. On musi zaczekać tam teraz.
Czyżbym go przeoczył? Niemożliwe. Darka króla. Nie, ale poleciał Krysik, a Krysik już jest tam. A Darek tak miał z nim powalczyć, tylko tyle, że Krysik w tym roku trochę zrzucił i... Dobrze, panowie! Mario, zwolnij, żebyś na zakręcie dał radę, żebyś w poślizg nie wpadł. Dobrze jest. Leć. Jest? W, w żółtej koszulce. I z tym, co z tyłu leci za nim pomarańczowej, to jest ten yy, z Radzimina. Rzuć, rzuć, Darek, dobra. Już niedaleko. Złoty.
Taka mini kamera to jest fajna. Kurczę, że
Na ile leci? I za na godzinę trzydzieści cały czas idzie się. Godzina trzydzieści. Marcin się wykrwawił. Picie chcecie?
Wodę.
Wodę chcecie?
No, jak to?
O. Zaraz wam dam picie już.
Dobra.
Wcześniej fotoreporter zrób.
Jak Paweł?
Masz minutę za to do tego.
A kiedy finiszować?
Masz minutę za to do Patrycji.
Ale... Nie, no nie osiągnąłem.
Zagotowałeś się? Picia chcesz? Picia chcesz? Paweł, picia chcesz? Chcesz picia? Paweł?
Ale koszulka. Patryczku, chwilę przed metą zatrzymaj się po prawej stronie. Tylko nie przejedzie przez metę. Będziesz widział. Patryk, zjedź na...
W tej chwili do mety dobiegł Marcin Świętochowski z Kobyłki, numer trzysta czterdzieści jeden.
Patrycja, jest dobrze.
Numer sto dwadzieścia dwa. Numer sto dwadzieścia dwa Paweł Kowalczyk, Wołomin. Numer dwanaście, kolejna pani. Bieg w doskonałej formie, pokonując własne słabości, ale uzyskując wspaniałe wyniki.
Rysiu, dajesz!
Prawdopodobnie tam trzydzieści cztery minuty, godzina trzydzieści cztery minuty minęło już, a przypomnę również, że niektóre już są na mecie.
Jaki? O, no, trzydzieści. Nie wiem właśnie, sekundami. siedem trzydzieści cztery, ale ile?
Numer sześć to zawodnik z Warszawy, Roland Mark.
Rysiu, kurde,
I trzecie miejsce Sergiej Fisko.
Innych jeszcze nie było.
A, no to...
Będzie to
Ale wiesz, czas nie jest tak.
czterdzieści siedem, trzy i piętnaście sekund. dwadzieścia dziewięć
Ostatni ma ten oko i zobacz, co wygrał, nie?
Ale Krzysiek dobrze, czy trzydzieści pięć poleciał.
Trener.
i pięćdziesiąt.
Nie, nie, najlepszy.
Nie, nie.
Najlepsi zawodnicy powiatu wołomińskiego.
Pomału władze nam się schodzą.
Darek ma D V D. Ale obciach, ja pierdolę.